Tadeusz Kościuszko, Thomas Jefferson, kajdany i smartfon. Oto co możemy zobaczyć na najnowszym łódzkim muralu. Jego twórcą jest Gaia, 27-letni artysta z Nowego Jorku, który w zaledwie 3 dni stworzył unikatową kompozycję w ramach rozpoczynającego się festiwalu Energia Miasta 2016.
Do grona 60 łódzkich murali dołączył dziś projekt amerykańskiego artysty. Nowe wielkoformatowe malowidło można zobaczyć na ścianie kamienicy przy ulicy Kilińskiego 75.
To, co nas bardzo cieszy, to to, że ta przestrzeń miejska, jeżeli chodzi o Łódź, zaczyna być coraz bogatsza, coraz bardziej kolorowa, ale również, że przyjeżdżają do nas ludzie, którzy akurat w tej dziedzinie osiągają czy osiągnęli już ogromny sukces poza granicami.
Mural, jak mówi artysta, łączy w sobie elementy historycznej i nowoczesnej Łodzi. Można na nim zobaczyć pomnik Tadeusza Kościuszki, portret Thomasa Jeffersona, jego wieloletniego przyjaciela, fragment Nowego Dworca i ruiny hotelu Centrum.
Always believed that when one is producing a piece, it should be site-specific.
Zawsze wierzyłem, że tworząc mural, on musi być związany z miejscem.
It should speak in as earnest as possible a method in the language, the visual language of the surrounding and the environment, in order to make it specific to that place and to be sensitive to that place.
Powinien najbardziej szczerze, jak to tylko możliwe, mówić językiem otaczającej go przestrzeni. W taki sposób, żeby był charakterystyczny dla miejsca, w którym się znajduje.
Projekt otwiera tegoroczną edycję festiwalu Energia Miasta, w ramach którego Łódź mają odwiedzić artyści z różnych stron świata. Twórcy z Izraela chcą w swoich pracach nawiązać do historii łódzkiego getta. Na razie nie wiadomo jeszcze, kto z tego kraju weźmie udział w festiwalu.
Te rozmowy trwają już od kwietnia z ambasadą Izraela dotyczące sfinansowania pobytu tutaj czterech artystów z Tel Awiwu, którzy próbowaliby przerzucić pomost pomiędzy taką traumą i tradycją związaną z łódzkim gettem.
Festiwal będzie trwał do końca września, a efektem prac mają być 3 nowe murale.